Witam wszystkich serdecznie. Dzisiaj nietypowy film, nietypowy ze względu na to, że dostałem dzisiaj niespodziankę, ale zacznę od początku. Ci, co oglądają moje filmiki, na pewno pamiętają filmik z unboxingu z saszetek Champions League 2013-2014. Trafiła mi się tam legenda Rui Costy. Bardzo się cieszyłem w początkowej fazie, ale gdy odwróciłem kartę, okazało się, że ma ona tutaj takie fabryczne uszczerbienie. No, bardzo się wtedy zmartwiłem, no bo pierwsza legenda w tym unboxingu i od razu dosyć, że tyle radości, to jeszcze tyle smutku, no bo taka uszkodzona, no tutaj jak gdyby eliminowała ją z dołączenia do kolekcji. Także no, nie byłem zadowolony. Ale minęło kilka dni i dostałem wiadomość od pracownika Panini, żebym podał swój adres i oni coś z tym zrobią. No, podałem oczywiście swój adres. Minął prawie miesiąc, jak gdyby zapomniałem o całej sprawie, aż tu nagle wczoraj list prosto z firmy Panini, z Włoch, z Modeny. Tutaj adres mój jest zatakowany i teraz zobaczymy, co oni nam tutaj przysłali, co tutaj od nich dostaliśmy. Jest to niespodzianka, bo ja tego nie otwierałem, nie wiem, co tam jest, także zobaczymy. Tutaj wszyscy. I proszę bardzo, otwieramy list, a tu znajduje się w idealnym stanie karta legenda Rui Costa z sezonu 2013-2014. Teraz już, jak widzicie, są dwie te karty. Jedna ta nieszczęsna, uszkodzona, tutaj widać, a druga w stanie idealnym. Także bardzo dziękujemy firmie Panini za to, że przysłała nam tutaj tą kartę. Teraz jesteśmy bardzo zadowoleni, możemy ją dołączyć do kolekcji. A przy okazji, zobaczcie, dostaliśmy jeszcze gratisik, dwie karty, dwie saszetki z kartami Champions League 13-14. No to może jak już dostaliśmy taką niespodziankę, to ja sobie tutaj To je sobie tutaj teraz otworzymy. Taki oto tutaj mamy zestaw. I otworzymy saszetkę. Prosto Włoch. Bardzo jestem zadowolony, że firma dostrzegła ten błąd i ktoś się odezwał i dostaliśmy tą tak gdyby reklamację. Zobaczymy, jakie nam się tutaj karty trafią. Może Didier Drogba, Kirsten, Yu. O, szału nie ma. Saszetka taka jak gdyby nam się trafiła. Normalnie zakupiona, to byśmy powiedzieli, że pusty przebieg, bo nic w niej nie było ciekawego. No i druga saszetka. Schmelzer, Busquets, Cannavaro i no i Game Changer Jack Wilshere z Arsenalu. Także do tych dwóch fajnych kart dochodzi nam jeszcze Game Changer. Także bardzo, bardzo dziękujemy firmie Panini za to, co dzisiaj dla nas zrobiła, za tą niespodziankę i dziękuję wszystkim za uwagę. Polecam oglądanie moich kolejnych filmików, lajkowanie na Facebooku, zapraszam do swojego fanpage'a, łapkujcie, dodajcie subskrypcję, także to wszystko dopinguje mnie do dalszej pracy i dzięki temu będę nagrywał kolejne filmiki, jeśli oczywiście będzie Was to dalej interesowało. Dziękuję wszystkim, do zobaczenia, cześć.